Wiadomość z prawa Wszechświata dla ciebie, istoty niebiańskie niosą specjalne przesłanie skierowane do ciebie, w ciągu najbliższych trzech dni otrzymasz niespodziewany kontakt, pełen prawdziwej miłości. Mimo że to niespodzianka, to spotkanie obiecuje trwałe szczęście, kładąc fundamenty pod wyjątkowy związek oparty na zaufaniu, uczuciach i wierności. Ta osoba odegra rolę wyleczenia ran twego serca, przekształcając twoje życie w stan wiecznego spokojnego uniesienia. Istoty niebiańskie prowadzą w twoją stronę twoją prawdziwą drugą połówkę, osobę, która będzie cię niezachwianie kochać i troszczyć się o ciebie. Skontaktują się wkrótce, aby ustalić trwałe zobowiązanie. Bądź czujny w ciągu nadchodzących trzech dni, aby przyjąć nadciągające błogosławieństwa. Pamiętaj, że to, co jest przeznaczone dla ciebie, nigdy nie umknie twojej uwadze, dlatego zaufaj i zrelaksuj się. Boska moc sprzyja twoim interesom i układa wszystko na twoją korzyść. Bądź gotowy na doświadczenie nieskończonej radości i miłości wiecznej. Powtarzaj z pewnością, za trzy dni dostanę wezwanie mojej miłości. Jestem wdzięczny, o. Tak kończy się dzisiejsza wiadomość. Mam nadzieję, że została dobrze przyjęta. Czekam z niecierpliwością na nasze kolejne wideo.